W dzisiejszym odcinku Gdyńskie Muzeum Motoryzacji ma przyjemność przybliżyć Państwu historię początków prawa jazdy na świecie. Przygotowując ten materiał, natknąłem się na dość ciekawą sytuację. Mianowicie, parę krajów aspiruje do miana państwa, które wprowadziło jako pierwsze prawo jazdy. Warto zauważyć, że jest to pojęcie dziś dobrze sprecyzowane, natomiast kiedyś istniały różnego typu pozwolenia i chciałbym je pokrótce Państwu przybliżyć, abyście Państwo sami zdecydowali, który dokument uznawany za prawo jazdy możemy uważać za pierwszy. Zacznijmy od definicji, jakim dokumentem prawo jazdy tak naprawdę jest i na co nam pozwala. Spójrzmy na definicję Wikipedii. Prawo jazdy to dokument wydawany przez odpowiednie organy państwowe, regionalne lub samorządowe, potwierdzający uprawnienia jego posiadacza do prowadzenia pojazdów silnikowych na drogach publicznych. W materiałach źródłowych często pojawiają się takie kraje jak Anglia, Francja, jak również Stany Zjednoczone jako miejsca, gdzie powstało pierwsze prawo jazdy. Osobiście przychylam się do opinii, że dokument, a w zasadzie pisemne zezwolenie wystawione Karlowi Benzowi przez wielkiego księcia Badenii na używanie swojego pojazdu na drogach publicznych powinno się traktować jako pierwsze prawo jazdy. Było to w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym. Karl Benz otrzymał niniejszy dokument w związku z licznymi skargami mieszkańców Mannheim na hałas i zapach, jaki roztaczał jego patent Motorwagen. Spójrzmy, czy ten dokument spełnia kryteria definicji prawa jazdy. Wydane przez odpowiednie organy państwowe, regionalne lub samorządowe? Tak. Potwierdzający uprawnienia jego posiadacza do prowadzenia pojazdów silnikowych na drogach publicznych? Również tak. Przyjrzyjmy się w takim razie, jak wyglądała sytuacja odnośnie prawa jazdy we wspomnianych wcześniej przeze mnie krajach, czyli Francji, Anglii, Stanom Zjednoczonym i dodajmy do tego jeszcze Prusy. Zacznijmy od Francji. czternastego sierpnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego trzeciego roku w Paryżu wprowadzono prawo jazdy. Prawo jazdy we Francji było pomysłem Louisa Lepina, a był to najwyższy urzędnik w Departamencie Policji Sekwany w Paryżu. Zauważył on, że automobile, które coraz częściej zaczynały upiększać ulice Paryża, wymagają pewnych regulacji. I tak oto czternastego sierpnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego trzeciego roku zaczęło obowiązywać rozporządzenie paryskiej policji w sprawie nowej technologii samochodowej. Owe przepisy wymagały, aby kierowcy mieli identyfikowalne samochody oraz umieszczali tablice rejestracyjne na swoich samochodach. Musieli również przestrzegać ograniczeń prędkości do dwudziestu kilometrów na godzinę na drogach wiejskich i do dwunastu kilometrów na godzinę na terenach zabudowanych.
Warto w tym miejscu zaznaczyć, że powyższe ograniczenia prędkości raczej nie były zmorą kierowców w owych czasach. Dziś wydają nam się bardzo restrykcyjne. Natomiast warto przytoczyć jako przykład obalający słuszność tych przypuszczeń pierwszy wyścig samochodowy na świecie. Jules Albert de Dion jechał w nim ze średnią prędkością dwudziestu kilometrów na godzinę przez siedemdziesiąt dziewięć mil, a z relacji wynika, że pędził na przysłowiowym pełnym gazie. Paryżanie uznają, że to właśnie u nich po raz pierwszy pojawiły się egzamin na prawo jazdy i prawo jazdy jako dokument, który nazwano zaświadczenie o zdolności do kierowania pojazdem silnikowym. Jako pierwszą kobietę we Francji, która otrzymała prawo jazdy, uważa się księżną Uzès. Była ona również pierwszą osobą, która otrzymała mandat za nadmierną prędkość w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym. Samo zdobycie prawa jazdy w początkach jego istnienia we Francji nie było zanadto skomplikowane. Musieliśmy jedynie udowodnić, że umiemy uruchomić pojazd i odjechać nim. Jak również, że dajemy sobie radę z prowadzeniem owego pojazdu, zatrzymaniem go oraz że posiadamy choćby mgliste pojęcie, czemu nasz automobil mógł się popsuć. Formalne lekcje jazdy pojawiły się prawdopodobnie w roku tysiąc dziewięćset siedemnastym. Warto wspomnieć również, że pierwszych entuzjastów motoryzacji nie cieszyły nowe regulacje, które nieco zaczęły komplikować nowe modne hobby. I to właśnie z obawy przed zbyt dużą ingerencją w hobby entuzjastów automobili, pierwsi francuscy kierowcy zaczęli tworzyć różne grupy motoryzacyjne, które miałyby walczyć z kolejnymi restrykcjami. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku Jules Albert de Dion założył Automobile Club de France, paryski klub dżentelmenów, który istnieje do dziś. Więc we Francji datą powstania prawa jazdy jest czternastego sierpnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Przenieśmy się za kanał La Manche do Wielkiej Brytanii. czternastego sierpnia tysiąc dziewięćset trzeciego roku zostaje wprowadzony Motor Car Act, który nakłada na posiadaczy samochodu obowiązek posiadania prawa jazdy. Był to dokument żółtego koloru, który uprawniał do prowadzenia samochodu lub motocykla. Co ciekawe, nie musieliśmy zdawać żadnego egzaminu. W roku tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym ustawa o ruchu drogowym wymagała od nowych kierowców zdania praktycznego egzaminu przed uzyskaniem prawa jazdy. Wprowadziła również okres rocznej karencji. Więc prawa jazdy zaczęto wydawać kierowcom od roku tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego. Oceniano takie rzeczy na przykład jak skręcanie na drodze. Co ciekawe, testy zostały zawieszone podczas drugiej wojny światowej i kryzysu sueskiego. Ciekawostką jest również fakt, iż jedyną osobą, która nie musi posiadać prawa jazdy do prowadzenia pojazdów, jest królowa. Więc w przypadku Wielkiej Brytanii przyjmujemy rok tysiąc dziewięćset trzeci za rok powstania prawa jazdy. Przenieśmy się teraz za ocean, do Stanów Zjednoczonych. W tysiąc dziewięćset pierwszym roku stan Nowy Jork jako pierwszy wprowadził obowiązek rejestrowania samochodów. Warto mieć na uwadze, że nie było to równoznaczne z otrzymaniem tablic rejestracyjnych.
Tablice rejestracyjne często wykonywali sami posiadacze pojazdów we własnym zakresie, często używając do tego numerów swoich domów. W tysiąc dziewięćset trzecim roku stany Massachusetts i Missouri jako pierwsze zaczęły wymagać prawa jazdy od kierowców. I tu, również jak w poprzednich przypadkach, na początku nie trzeba było zdawać egzaminu, aby je uzyskać. W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku wszystkie stany wymagały tablic rejestracyjnych. W tysiąc dziewięćset trzydziestym roku tylko dwadzieścia cztery stany wymagały prawa jazdy, a tylko piętnaście stanów miało obowiązkowy egzamin na kierowcę. W tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku wydawało je tylko trzydzieści dziewięć stanów. A więc gdzie uczyli się posiadacze samochodów, jak się nimi poruszać? Otóż szkolili ich sprzedawcy samochodów, rodzina, przyjaciele i organizacje takie jak Y M C A. W latach trzydziestych pojawiło się już wiele szkół, które oferowało naukę przyszłym szoferom. Dakota Południowa była ostatnim stanem, który zaczął wydawać prawo jazdy bez egzaminów, a było to w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym. Zaś w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku również Dakota Południowa była ostatnim stanem, który wprowadził wymóg egzaminu na kierowcę. Więc w przypadku Stanów Zjednoczonych w mojej opinii należy przyjąć datę tysiąc dziewięćset trzeci rok. Co prawda, jak wspomniałem, stan Nowy Jork wprowadził rejestrację samochodów w roku tysiąc dziewięćset pierwszym, ale jako dokument zezwalający na jazdę, prawo jazdy pojawiło się w roku tysiąc dziewięćset trzecim i tą datę przyjmijmy. Powróćmy do Europy i do państwa Prusy. dwudziestego dziewiątego września tysiąc dziewięćset trzeciego roku Prusy, wówczas należące do Cesarstwa Niemieckiego, wprowadzają przymusową licencję dla posiadaczy automobili. Aby uzyskać niniejszą licencję, trzeba było wykazać się wiedzą na egzaminie ze sprawności mechanicznej przeprowadzonym przez Stowarzyszenie Nadzoru Kotłów Parowych. Zaś w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku niemiecki rząd cesarski nakazał licencjonowanie kierowców na skalę całego kraju. Ustanowiono system egzaminów i wymagań dotyczących edukacji kierowców, który w późniejszych latach był kopiowany przez inne państwa. A więc w przypadku Prus i wprowadzenia pierwszego prawa jazdy mówimy o dacie dwudziestego dziewiątego września tysiąc dziewięćset trzeciego roku. Spójrzmy zatem na linię czasu i zobaczmy na niej, jak w poszczególnych latach prawo jazdy zaistniało w poszczególnych krajach. Ewidentnie widać, że dokument wydany Karlowi Benzowi zaistniał jako pierwszy. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne nasze materiały, które będą również poruszać historię prawa jazdy na ziemiach polskich.